Cześć, tutaj Maniakgier, widzieliście moje intro. Nie było mnie słychać na pierwszym odcinku, bo... No bo niestety nie było mnie słychać. Mam nadzieję, że teraz mnie doskonale słyszycie, muzyka nie jest aż tak głośna, nie wiem, chyba, chyba nie jest aż tak głośna, okej. Więc mogę głupio mówić. Gramy w taką nie, kolejną pokazową grę Stickman R P G jeden. To jest jedynka. To jest, nazwijmy się Maniak Gier. Maniakgier, Harmonia, Strange. Ja już tu nic nie pamiętam. Inteligencja się ulepszy. Tak, na pewno się inteligencja. Pokażę wam filmik. Dobra. Jesteśmy takim zielonym ludzikiem, takim jakby na patyku. Widok jest z góry. To jest z góry. Wszystko jest jakby z góry. Coś do mnie dzwoni. Porusza się strzałkami, te samochody często wypadają poza mapę. Widzicie, mam tutaj jakieś takie coś. Hmm. Dobra. Mogą wypaść poza mapę i wtedy jest lag gry bardzo fajny. Zresztą, bo wtedy, no, sam, samochód nie możecie przejechać. Mamy... On chce papierosy. No to jedziemy do sklepu po papierosy. No. Szczebcia. Tu były chyba. Z tego co pamiętam. Tak. Dajemy mu papierosy, dał nam deskę. A jak się wchodziło? Shift to się jeździ deską. Jak się w... Jestem tutaj nieogarnięty. Jak się w to wchodziło? Okej, ale... Będę teraz wszystko po kolei naciskał, żeby znaleźć ten guzik. Gdzie to jest? Jaki jak głupi. Dobra. Tutaj był plecak, a ja szukam guzika. Mi się myli z innymi. No. A teraz jak już mamy deskorolkę, idziemy sobie do pracy. dwadzieścia inteligencji. No mówiłem, że ta inteligencja jest potrzebna. Ja to wiedziałem, że ona będzie przydatna. Okej.
Dobra. Zarobiliśmy sto złotych, teraz trzeba to uczcić. Okej, sto sześćdziesiąt sześć złotych. Jakie sto złotych, jak ja miałem dziewięć? Dobra. Mało zarabiam, ale... Trzeba to... Dobra. Jak mu dam drugi raz, to nic się nie stanie, nie? Nie. Nic się nie stanie, okej. Okay. Możemy kupić sobie łóżko, żeby wstawać o wiele wcześniej, ale zaraz pokażę, co trzeba zrobić, okej. To będzie krótki odcinek, już jest dzień. Tutaj jest łóżko do kupienia. Po ile? pięćset. Dobra, to ja wrócę, jak już kupię, jak już będę miał pięćset. Okej, mam pięćset złotych, ale to nie koniec. Trzeba trzy rzeczy już kupić, żeby wcześniej wstawać. Pierw... A to są wiadomości. Pierw trzeba kupić łóżko. Teraz. No nie no. Żeby jeździć deskorolką, to tam ci piszę, yy, będzie pisać, jeśli ktoś by chciał w to zagrać. Shift trzeba przytrzymać i strzałki. Jak już mówiłem, samochód wypadł, widać. Jeszcze drugie musi wypaść. To nie. To jest bus. Ten nam chce sprzedać co? Yy, kokainę. Nie. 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 Nie zrobię tego. Yy, o. Nie telefon. Zegarek. I teraz jeszcze po kupieniu zegarku, co już jest dla mnie bez sensu. O kurde. Trzeba kupić kawę. Bo jeszcze oczywiście z samego rana musi Stickman wypić kawę, nie? Bo inaczej to co?
To nam regeneruje życie bardzo nawet. W barze możemy się bić. To zaraz pokażę. Okej. Teraz już. A nie, teraz wam od razu pokażę, jak to działa. Idziemy sobie do sklepu. Potem będziecie zarabiać dużo kasy i... I teraz widzicie? Same rano. A wcześniej to było inaczej. Dobra. Maksimum ten odcinek będzie trwał dwadzieścia minut. Mam nadzieję, że mnie słychać, bo jeszcze nie sprawdzałem głosu. Więc teraz obejrzę odcinek, jeśli mnie słychać, to go nie wstawię. Więc jeśli go wstawiłem, to znaczy, znaczy, że mnie słychać. Przynajmniej trochę. Jest także Stickman R P G dwa. Polecam, ale coś nie, nie umiem się w niego odnaleźć. Jest o wiele trudniejszy. Dobra. Pouczymy się. Okej. Okay. O kurde, mi się skończyła kawa. To jest samochód, trzeba na niego kliknąć myszką. Nie mam jeszcze. A, najgorsze, że ten samochód i tak traci czas. Mimo, że no... Mimo, że go nie mam. Dobra. Teraz klikamy tu. Jej. A więc dziesięć złotych. Mega różnica, po prostu czad. Dobra. To taka fajna gra. Teraz tak. Miałem po pokazać po prostu wszystko, co się robi w tej grze. Na razie mam tylko to. Potem będzie, jak wszystko odblokujemy, to to już będzie fajne przynajmniej. Tak powiedzieć. Teraz to mur.
Okej, nie wiem, to był lag czy co? Coś się zresił. Dobra, ma sześć życia. Yy. Yy, się, na razie, bo mi się włączyło nagrywanie, bo już było ponad dziesięć minut, ale sami wiecie chyba. Bandyka, nie? Ja nie docenię. Dobra, to tylko z nim wygram i pokażę, co dodaję. Jeszcze tam chyba nie ma roboty. O. Jest, nareszcie. Dead. Coś. Po piwie, tak. Dobra. I ostatnia rzecz, chyba, nie wiem. Wszystko jak pokupujecie, to jeszcze możecie robić napady, ale do tego jest potrzebny pistolet. To pokażę, ok? Pokażę po prostu. Hmm, zaraz. Dobra. Cześć, mam już pistolet. Pokażę. No taki, mam trzydzieści. Przegram, bo musicie mieć dużo do strędza, do strędża, do siły, żeby móc wygrać. Teraz pójdę do więzienia. A, nawet mam za mało, żeby zaatakować. No. Musicie po prostu jechać sobie tu. O. I cały czas w strędża. Jak będziecie mieli go chyba, nie wiem, wtedy miałem z... Już nie pamiętam ile, ze sto miałem. No i potem po prostu możecie atakować. Okej, spadłem. Nadzieję, mam nadzieję, że się no, spodobała gra, zagrajcie sobie. Możecie jeszcze tutaj więcej rzeczy robić. A, zapomniałem. E, możecie sobie ulepszać dom. To jest za pełno kasy. Na przykład dom się ulepsza. Potem już miałem komputer i wszystko. Laptopa, tableta. Ale gdzie to było? No, A, no chyba musiałem mieć więcej do inteligencji, w ogóle się rozwinąć. I wtedy pokaże wam się taki guzik, że możecie ulepszać dom, aż w końcu będziecie mieli własny zamek tutaj. Nie wiem, ja nigdy nie doszłem do zamku, doszłem do przedzamku. Byłem przed zamku, już prawie go miałem, ale tyle czasu poświęciłem, że już mi się nie chciało. No, yy, tak. Więc nie wiem, czy będzie zamek. Taka gra fajna. Zostawcie lajka, subskrypcję, jak wam się podobało. O. Tu jeszcze możecie jechać autobusem, ale to nic nie daje. Dobra. To. Pamiętajcie, subskrybujcie mnie, jestem początkowy, dajcie mi tutaj... Ja się rozwijam dopiero, no to nie jest. Dobra. Pa, do następnego odcinka. Nara.